Dobra, słuchajcie, jesteśmy na terenie Specjalnej Strefy Ekonomicznej w Lublinie. To jest podstrefa większej strefy Europark Mielec. I tutaj te wszystkie firmy, które na przykład widzicie gdzieś tam w oddali, tam będzie widać budynki. Tutaj w ogóle się coś buduje. Tam w oddali jest następny zakład. Tam są magazyny Poczty Polskiej. Dookoła są, jak widzicie, mnóstwo zakładów produkcyjnych, fabryk. I powiem Wam tyle. To wszystko powstało gdzieś tam mniej więcej w ostatnich 10 latach. Tego wcześniej nie było. Tutaj na terenie tej podstrefy Lublin w dzielnicy Felin, nie wiem, może być około 40 zakładów produkcyjnych, które powstały w ostatnich 10 latach. Może kiedyś zrobię o tym oddzielny odcinek po prostu. Miałem taki plan, żeby zrobić, jak się zmienił Lublin przez te ostatnie 7 lat, jak mnie nie było, a zmienił się bardzo. Ale dobra, ale przejdźmy do rzeczy, bo akurat na terenie tej podstrefy przy okazji Wam coś ponagrywam, a także będziecie mogli zobaczyć, jakie ja błędy popełniłem podczas powrotu do Polski. No i dobra, pierwszy taki błąd, ale może jeszcze zanim o tym błędzie, patrzcie. Tutaj na tych fabrykach jest dużo różnych ogłoszeń, że rekrutują do pracy. Tam dalej jak przechodziłem, to też były takie ogłoszenia. Więc tak sami widzicie, jak ktoś chce pracować, to będzie pracować. Pytanie, za jakie pieniądze. Część z tych pytań odpowiedź znajdziecie w moich filmach, na przykład za jakie pieniądze. Opowiadałem o tym w poprzednich filmach. Dobra, więc pierwszym takim błędem, który ja zrobiłem, no to jest taki błąd, że ja bym na przykład na dzień dzisiejszy przed zjazdem kupił sobie samochód w Anglii, ale z kierownicą po lewej stronie i po prostu go tutaj przerejestrował. No bo jednak te auta w Anglii są bardziej pewniejsze.
Łatwiej jest coś wybrać, no i są też zapewne tańsze, nawet te z kierownicą po lewej stronie. Więc słuchajcie, jak ja bym dzisiaj na przykład wiedział, że będę wracał, to na pewno bym sobie takiego samochodu poszukał. Kupił go tam, tylko jest taki ważny dosyć warunek, który trzeba spełnić. Jak nie chcecie płacić cła i podatku VAT za ten samochód, musicie go nabyć co najmniej 6 miesięcy przed zjazdem. Wtedy jest traktowany jako mienie przesiedleńcze i nie płacicie za to ani cła, ani podatku VAT, więc tylko i wyłącznie wtedy to się opłaca. Następnym takim błędem, który ja popełniłem, to jest taki błąd, że zapomniałem wziąć po prostu wszystkich rzeczy. No i właśnie, wszystko dobrze popakujcie sobie, żebyście o niczym nie zapomnieli, no bo potem to są dodatkowe koszta. Ja miałem ustaloną cenę wcześniej za, nie pamiętam, to chyba było za wagę, no i za też ilość tych pudeł wszystkich, rower tam miałem, szafkę narzędziową, więc ustaliłem sobie z góry cenę, ale potem się okazało, że tak, zapomniałem wziąć jednego pudła i potem z żoną w ogóle, jak już ten transport pojechał, to okazało się, że spakowaliśmy jeszcze jedno pudło rzeczy. Oczywiście nam to potem dowieźli, ale musieliśmy za to oddzielnie już zapłacić. No i po prostu zwyczajnie straciliśmy na tym. Patrzcie, tutaj na przykład fabryka Polskone, czyli produkują okna i znowu rekrutujemy pracowników produkcji. Także takie ogłoszenie to jest normalna rzecz. Następną taką rzeczą, następnym błędem, który ja zrobiłem, <clears throat> to jest błąd, który polegał na tym, że ja przesyłałem te pieniądze, funty, wymieniałem na złotówki, czyli przesyłałem do Polski systematycznie, czyli nie patrzyłem na to, jaki jest kurs. Odłożyłem tam powiedzmy 2000 funtów, wysyłałem do Polski.
No i okazuje się, że to był błąd. Straciłem na tym tak naprawdę kilkanaście tysięcy złotych, bo wystarczyło poczekać na lepszy kurs. A ten lepszy kurs prędzej czy później raczej nadejdzie. Tak więc, jeżeli macie czas i możecie się wstrzymać, to poczekajcie na ten lepszy kurs. Bo ja na przykład bywało tak, że wysyłałem mi po 4,50 za jednego funta 4,50 złotego mi płacili, a teraz mógłbym to zrobić za 5,40, czyli na każdym funcie tak jakby traciłem 90 groszy. A to jest naprawdę bardzo dużo pieniędzy, jak się wysyła tych tysięcy funtów kilkadziesiąt. Więc jeżeli możecie, to warto się wstrzymać i po prostu zaczekać na ten lepszy kurs. Znowu ogłoszenie, pracuj z nami. Tym razem Stokrotka to jest takie centrum dystrybucyjne. Słuchajcie, następnym <clears throat> takim błędem, który ja <coughs> popełniłem, przepraszam, to <clears throat> było to, że zabrałem ze sobą z Anglii rzeczy, które tak naprawdę okazały się być niepotrzebne. I oczywiście za ten transport musiałem zapłacić. Więc starajcie się albo takie rzeczy sprzedać, żeby ich nie ciągnąć do Polski. <clears throat> Weźcie ze sobą, przetransportujcie tylko to, co jest Wam naprawdę potrzebne. No bo po co płacić tak naprawdę za ten transport? Tam płacicie nierzadko od kilograma i od powierzchni. <clears throat> Więc niektórych rzeczy zwyczajnie nie opłaca się też wziąć, nawet jak Wam będą potrzebne, bo za transport zapłacicie więcej niż to jest warte. Czasami lepiej warto sprzedać taką rzecz i ewentualnie w Polsce kupić sobie coś nowego. Więc to jest taki następny błąd, który ja popełniłem. No i dobra, na koniec jeszcze taka uwaga, która też poniekąd zalicza się do błędów przy powrocie. Nie myślcie sobie, że wszystko będzie dokładnie tak, jak to sobie zaplanujecie i ustalicie, bo tak nie będzie. Po drodze będziecie mieli wiele przeciwności losu, wiele rzeczy Wam się nie powiedzie, więc to, co sobie założyliście, może zwyczajnie wziąć w łeb, ale nie wszystko. Idźcie do celu powoli. <clears throat> Ale nie nastawiajcie się, że ten powrót będzie wyglądał dokładnie tak, jak to sobie założycie, bo tak wcale wyglądał zapewne nie będzie. Wiele rzeczy się gdzieś tam po drodze zmieni, raz na gorsze, raz na lepsze. No i dobra, słuchajcie, żegnam Was z tej specjalnej strefy ekonomicznej w Lublinie. Oczywiście przeszliśmy się tylko małym kawałeczkiem, gdzie mogliście zobaczyć no, jakieś 5-6 może zakładów produkcyjnych. Tak jak mówię, ta strefa ma kilkanaście hektarów i jest tutaj, ja wkleję mapkę z tej strefy, sami sobie zobaczycie, ile tutaj jest nowych takich zakładów produkcyjnych. Tak jak mówię, to wszystko powstało w ostatnich tam 10, maksymalnie 15 latach. Wcześniej tu nie było nic. I to na tyle, tak w zasadzie. Więc mam nadzieję, że ten filmik okaże się pomocny, szczególnie dla tych, którzy będą wracać lub już wrócili niedawno, lub niedługo będą wracać. Więc dajcie łapkę w górę i zostawcie jakiś komentarz. Jeżeli ktoś ma ochotę i chce na dłużej być ze mną, to zasubskrybujcie oczywiście kanał. Żegnam się już z Wami. Trzymajcie się, pozdrowienia, hej!